Cześć wszystkim, tu Listopad 41, a to kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 z serii Haut Beyleron. W dzisiejszym odcinku w końcu pożegnam się ze starym poczciwym Claasem, który u mnie no przerobił co prawda tylko 25,4 motogodziny, ale niestety to były piękne 24, 25, tak? Nie, 25,4 motogodziny. Bo głównie pracował z turem, więc aż tyle nie nabił, to na przykład McCormick, co ma teraz około 43 czy nawet 44. No ale cóż, pojedzie na sprzedaż razem ze swoim obciążnikiem. Nawet go niedokładnie umyłem, no ale dobra, ciężko zawsze było go umyć. Razem też z siewnikiem punktowym oraz jego przednim zbiornikiem marki Lemken. No ale dobrze, ja nie będę przedłużać, tylko będę już naprawiać je, poprzemaluję i posprzedaję. Ponieważ tak się najbardziej opłaca. O ja! Patrzcie, ile ja mam pieniędzy. Ile ja mam pieniędzy. I posłuchajcie teraz, ja się spodziewałem, że to będzie gdzieś około 350 tysięcy euro. I teraz to ja mógłbym tak szczerze nawet i nowe pole kupić. Chyba, nie wiem. Moim wyborem będzie John Deere, którego już tutaj bardzo długo wam rozsławiałem, że będzie na odcinku, no i w końcu jest. Tak szczerze mogłem wziąć nawet Defenda, wiecie? Ale dobra, niech będzie John Deere póki co. Wezmę standardowo moje ulubione opony marki BKT i teraz tak myślę sobie, czy brać... Czekajcie, nie podwójne. Czy brać z obciążnikami szerokie, czy brać bez obciążników? Wiecie co? Wezmę bez. Jakoś, nie wiem, jakoś mi nie wchodzą te obciążniki Q. Wezmę silnik, nie wiem, może ten. 332 konie. To będzie 263 tysiące. Gdybym wziął to, to byłoby jeszcze więcej, kurczę. Ciężki wybór, tak wam powiem. No to już jest max? Nie, jeszcze jest wyższy. Jeszcze jest wyższy. To wiecie co? Ja na dobry początek wezmę 332 konie mechaniczne, więcej według mnie nie trzeba. I teraz biorę siewnik... Czekajcie, tak, siewnik punktowy marki Kverneland, model Optima RS. Tu również bierzemy z tablicę rejestracyjną, ponieważ to nie jest taka za bardzo normalny siewnik punktowy, ponieważ popatrzcie, on ma tu kółko i ma tu zaczep. On ma dwa zaczepy dokładnie, tak jak mój wał do trawy, którego obecnie w ogóle nie używam. Będę musiał go w końcu sprzedać. Tu to jest, zaczepia się na czas transportu, a tu podczas pracy. Dlatego kupuję właśnie tą maszynę. I teraz tak, trzeba kupić obciążnik. I teraz tak. No może za dużo mówię teraz tak, no ale cóż. Mamy taki w grze dostępny, taki fajny obciążnik. Laforge, czy jak to się mawia. Dokładnie to ja nawet nie testowałem na tego obciążnika, tak wam powiem. No, 61 tysięcy zostało. Dobra. Ale zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Tymczasem ja odpalam traktora.
Piękny dźwięk. Już mi się podoba. W środku nowocześnie, tak futurystycznie zauważyłem. Nigdy nie pracowałem tym traktorem, więc no cóż. Chcę się nacieszyć w końcu, że mam John Deere'a. Kierownica to jest tak w środku kwadrat taki typowy. I teraz zobaczmy, jak to się podczepia ten obciążnik. Co, że tak po prostu podjeżdżam? To nie jest pod tego traktora? To powinno być pod niego. No jest, LaForge. To jakoś bardziej trzeba podjechać. O, tu się go... Ej, nietypowy to jest obciążnik. No popatrzcie. My go podczepiamy nie z przodu, a po środku traktora. I to jest o tyle dziwne, że teraz to no to nie jest normalne. Tak, tyle wam powiem, nie? Czekajcie, czy tu mam jeszcze jakiś taki całkiem spory obciążnik? Mam jeszcze tego klasa. I tego, ale to nie, znaczy jakiego klasa? John Deere'a. To wiecie co, ja wezmę może jeszcze to, zobaczmy jak to będzie wyglądało. Chociaż to raczej chyba jakbym brał 8R-kę, to by lepiej by wyglądało. A bo dobra, niech zostanie tak. Ja sprzedam ten po prostu obciążnik i tyle. Mogłem go nawet w ogóle tak szczerze nie kupować. Niech będzie właśnie ten LaForge. Kurczę, no nietypowo, bo z przodu nie ma obciążnika, tylko jest pod traktorem. I ja myślałem, że to będzie gdzieś tu z przodu kołku i tak myślę, coś szeroki ten obciążnik, on tu się nie zmieści. Ale to patrzcie, no jednak to tutaj po środku. Trzeba przejechać po tym obciążniku tak w cudzysłowie i no można go podczepić wtedy. No, kreatywny sposób John Deere tutaj wymyślił na podczepianie tego obciążnika. Kupię nawóz, ponieważ no niestety go nie posiadam. Czyli jednak pole nie kupię. Ale dobrze, w dzisiejszym odcinku będziemy wysiewać słonecznik. Teraz dopiero zauważyłem, że nie wiem, gdzie ja zasieję ten słonecznik. Więc to będzie zapewne pole numer 41, bo to jest pole poorane, zaorane, więc no cóż. Trochę, no, spontanicznie tak chciałem nagrać ten odcinek, no ale cóż, już nic na to nie poradzę. Lecimy, o, idealnie się zmieściło. Bo pole numer 42 i numer 39 są niestety niepokultywatorowane. Zbyt pochopnie wziąłem już tutaj pomysł na nagranie tego odcinka, ponieważ ja nagrywam ten odcinek jeszcze w czwartek. A popatrzcie, dzień po premierze odcinka z rozrzutnikiem, kiedy jeszcze Claas był. Nie, teraz przyjdzie czas na McCormicka, spokojnie. Na razie tylko się chcę nacieszyć traktorem, bo mi się bardzo podoba. Teraz będzie zapewne Fendt. I to jeszcze Black Beauty. Albo JCB. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jeszcze raz spokojnie. Że akurat praca będzie koło gospodarstwa, więc no cóż, będą trochę lagi. Nie pogrzebałem w ustawieniach, nie chciało mi się, czasu nie miałem.
Ponieważ u mnie tutaj w realu się dwa źrebaczki akurat pojawiły, urodziły, jak chcecie tak sobie nazywajcie, więc no cóż. Teraz tak, czekajcie, bo to chyba tutaj do tych zbiorniczków, czekajcie, tutaj to jest na nawóz. To trzeba będzie się zajechać od drugiej strony ładowarką teleskopową, którą tu przygotowałem. Zawsze kiedy jestem obok szklarni, to tu akurat są warzywa wodą pryskane, polewane. No dobra, co ja na to poradzę, nie? Dobra. Co to tak skrzeczy? I git dwa naraz się sypią, nie? To jest dopiero sprzęt. No cóż, dużo nie wchodzi tego słonecznika, patrząc tak szczerze tutaj. No ale cóż, nic na to nie poradzę. Ja tymczasem tutaj już... I teraz tak. Zobaczmy, jakie mamy tutaj. Mamy rozłóż. No właśnie, do tego adaptera to nie mogę. Czekajcie, czy coś jeszcze tu mamy? Nie. Muszę podjechać od drugiej strony, dopiero wtedy mogę go złożyć. Kurczę, nie wiem jak będzie wyglądała praca tą maszyną dokładnie, bo nie pracowałem nigdy. Ale to podobny siewnik, dokładniej podobny ze zbiornika, był w 19 też no Kverneland chyba, może i nie, nie pamiętam. No i tyle. Czekajcie, a jak tak sztucznie? Nie, to tak dziwnie siewnik takie dźwięki wydaje. Dobra, jest 9 metrów, to ja opuszczam i lecę. No i tak, tekstura, ja już się tutaj byłem taki zadowolony z tekstury, kiedy kupiłem mój pierwszy siewnik punktowy. O, czekajcie. Dla tych, którzy może nie wiedzą, nie oglądali, chociaż pewnie większość oglądała moich widzów. Był to siewnik punktowy marki Amazon, model Precia, to chyba tak to się wymawia. No akurat mam teraz tego i teraz albo będzie po prostu Kinze, ale to naprawdę daleka przyszłość, albo ten Kvernland, ale że ja teraz mam Kvernlanda, to nie będę brał znowu Kvernlanda. Poza tym jakoś tak trochę dziwnie to on wygląda. I tylko nasiona wysiewa. Nawóz już nie, a ten za to może już nawóz, nie? Więc tak, ja się tutaj nacieszę w środku tym John Deere'em, bo no, mówię wam. Tak jestem zadowolony, dwa monitorki, to już jest bogactwo, dla mnie przynajmniej. Tu jeszcze trzeci jest. Szukamy czwartego monitora, szukamy czwartego monitora. No nie ma czwartego monitora. Nie, jest, dobra, jednak jest na słupku kabinowym. Teraz popatrzcie. Ten siewnik od innych się różni taką bardzo ważną sprawą. W ogóle patrzcie na tą fajną przednią felgę. Taka też trochę nietypowa, ale no opony tu ma szerokie ten traktor. Nie ma co. Są szerokie to bardzo.
Popatrzcie, jakie szerokie tutaj bieżnik ma. Ten bieżnik zostawia jakie ślady. Popatrzcie. Agromasz, 5 rodzajów upraw. Kukurydza, słonecznik, soja, burak cukrowy, bawełna. Tu jest tak samo, tu również tak samo, tu też tak samo, tu jest zbiornik, więc to też miałem, to wiecie. A tu popatrzcie, dołącza rzepak. Jest 6. Tutaj rzepaku nie ma, tutaj rzepaku nie ma, tutaj rzepaku nie ma i tutaj też rzepaku nie ma. Tutaj również nie ma rzepaku i tutaj nie ma rzepaku. Więc teoretycznie to jest dobra... Jeśli ktoś się bawi, czekajcie, albo się po prostu ściszę. Jeśli ktoś się bawi w interesy z olejami, ja jeszcze nie dokładnie, nie za bardzo. Brakuje mi postawić olejarni tylko. Jeśli ktoś się bawi właśnie w interesy z olejami, to ja wam powiem, to jest idealny siewnik dla takiej osoby. Bo oleje można robić z oliwek, z właśnie słoneczników oraz z rzepaku. Ja na przykład teraz no, rzepaku nie sieję, ale popatrzcie, taki słonecznik to można siać tym, to sieje się zazwyczaj siewnikiem punktowym. Jeśli ktoś by chciał od razu też siać rzepak, to by musiał albo chwastownikiem, albo właśnie siewnikiem zwykłym. A ja popatrzcie, mam taki tutaj sobie siewnik punktowy i mogę nim siać i rzepak, i słonecznik, inne rośliny takie, co rosną w rzędach, więc no, jak nie było profit. Kurczę, tak fajnie wygląda, tak złożony tutaj tablica rejestracyjna z boku jeszcze, złożony zaczep, no dobrze to wygląda. Najważniejsze jest to, że to można ustawiać w takim trybie transportowym i to się mi bardzo przyda. Jak będę stawiać chyba pod tamtą właśnie szopą, no wiecie co, ja mam pomysł, że ja tą gospodarkę nie będę gruntownie przebudowywać, tylko tam, gdzie stoi silos i moja Unia i mój silos na kiszonkę, po prostu jest burze. Dom też, żeby nie było tych takich murków niskich, znaczy no murków, progów bardziej, nie? Takich jak na krawężnikach. Ja tam to zbuduję od nowa, może też usunę garaż koło krów, zobaczymy jeszcze dokładnie, jak to będzie wyglądało. Ale myślę, żeby trochę tam właśnie też poprzebudować, zobaczę, jak to będzie wyglądało, nie? I dam wam znać. Oczywiście jak będzie mi się chciało. 11 minuta i to już chyba jest czwarty czy piąty przejazd, ale nie, ten sprzęt jest bardzo wydajny zestaw. I ładnie wygląda, to patrzcie. No miniaturka was na pewno zachęci do obejrzenia tego filmiku. Kolejny będzie, jeśli już z siewników, to będzie siewnik marki Väderstad, ale jeszcze trochę daleko do niego jest mi. To cóż, no, zaczyna się wiosna, a zarobki, takie prawdziwe, konkretne zarobki to są dopiero zimą. Mnie zima właśnie minęła, kupiłem, widzicie, konkretnego John Deere'a razem z konkretnym siewnikiem punktowym. No teraz wystarczy czekać na zwykły siewnik.
Wszystkie pola są już praktycznie uprawione, tylko żeby zasiać. To trzeba... Gdybym kupował na przykład siewnik taki właśnie tego Vädersteda, to bym jedyne co musiał to... Po prostu jadę na pole i jedyne co bym musiał później zrobić, to rozsypać nawóz i tyle. Nawet i choćby sztuczny, bo nie mam za dużo tego płynnego. Bo ten, no, Väderstad nie ma zbiornika na nawóz, ale może przygotowywać od razu glebę. Więc jeśli chcę na przykład gdzieś jeszcze punktowo siać, a będę zamierzał na pewno zasiać punktowo na polu numer 34, ponieważ powiem wam, te pole nie jest duże, ale ono jest na tyle małe właśnie, znaczy dobrze, że jest małe, bo tam idealnie można wysiać kukurydzę. I wtedy można sobie później pogłęboszować się, no ogólnie, no jest to idealne dla mnie pole. Znaczy jest małe, więc przez to co nie będzie dużo tej kukurydzy, ale jak jeszcze na jakimś zasieje, to będzie git. Owiec będę siać na polu numer 20, ponieważ bardzo potrzebuję słomy pilnie. Tu jeszcze zobaczę, co posieję. Tak wam powiem. Może też i słonecznik jeszcze walnąć drugi raz, ale nie. Może soję tak sobie tutaj ładnie zasieję, będzie git. Według mnie później już następny sezon, ten, bo tutaj zaczynam kolejny. W następnym sezonie po prostu tam właśnie na polu numer 42 posieję słonecznik. Ponieważ ule tam zwiększają po prostu plony na tym. Najbardziej na słoneczniku, więc najbardziej to tam się opłaca siać słonecznik. Mniej, czyli chyba 2,5%, a może to jeszcze mniej, nie pamiętam dokładnie, ale gdzieś 2,5%, tylko nie pamiętam, czy to były ziemniaki i rzepak, czy to był słonecznik. Nie pamiętam, ale słonecznik najwięcej po prostu daje procent do zbiorów. Kurczę, patrzcie, 15 minuta i prawie pół odcinka. A znaczy nie, prawie pół pola. Pamiętacie moje pierwsze odcinki jeszcze wtedy z tym Valmetem, jak ja siałem? Chyba to był właśnie rzepak. Może i nie, nie pamiętam. Owies chyba. Jak ja siałem, pamiętam, ja zrobiłem kilka przejazdów, zaledwie kilka przejazdów. Już koniec. Już więcej nic nie mogłem zrobić, bo minęło 20, może nawet trochę więcej minut. No, krówka ładnie zaryczała, żeby potwierdzić to, co mówiłem, a ona jeszcze wtedy jej nie było na serii. Mam też w planach kupienie w końcu samojezdnego wozu paszowego, ale to już wtedy jak kupię większą oborę, bo to co mam to zabawka. To jest zabawka. W porównaniu do tych większych. Zobaczcie w ogóle, jak tu fajnie są amortyzowane te wszystkie zbiorniczki, jak one fajnie skaczą. Coś jest. A tak szarpie ten John Deere mocno. Ten siewnik. Nie szczędzi, nie szczędzi temu siewnikowi.
No. Zapomniałem na zimę zrobić kiszonkę, no i cóż, została trawa. No a na szczęście nie zamarzło. To nie jest prawdziwe życie, że trzeba kosić tyle trawę. Na szczęście nic się nie stało. No cóż, ale patrzcie, że i tak dużo pieniędzy mi wyszło i nadal mam tutaj te 57 tysięcy. Na wyprzedażach chyba nie ma niczego ciekawego. No nie ma, tylko ten fajny rozsiewacz mi się nawet podoba. Ale nie wiem, czy brać używany i jeśli już brać, to czy Amazonkę, czy raczej Bredalkę. Bo Amazonkę to można byłoby i na serię na innej mapie wziąć. Tylko nie wiem właśnie, jaka będzie ta inna mapa. Bo też właśnie trzeba będzie, może nawet jeszcze szybciej niż siewnik nowy. Trzeba będzie już wymieniać tutaj nam, znaczy no, mi, wy oglądacie raczej. Ale też macie tutaj całkiem spore pole tutaj, żeby nawet coś zaproponować czy coś. Nowy rozsiewacz. Więc nie wiem, czy to będzie Bredalka czy Amazonka. Jeszcze się zobaczy. Kurczę, jak ja obsieję całe pole na tym odcinku, ale pewnie nie. Ale jeśli obsieję, to będę mistrzem po prostu. Tutaj. Czy podoba mi się ten bardzo John Deere? Zwłaszcza ta naklejka. Pamiętam, jak kiedyś były takie inne naklejki, takie całe i nie były takie futurystyczne, takie nowoczesne. Albo te lusterka też tak fajnie nawet wyglądają. Nie no, podoba mi się ten John Deere. Że jakby nie było. Tu nawet ma światło, jak wysiądziecie, to ono się zapali, nie? Znaczy no tutaj to akurat tak nie działa. Czy to drzwi się właśnie odpali. Tu akurat tak to nie działa, no ale można tak sobie wyobrazić zawsze. Kurczę, w środku mi się tak bardzo podoba ten traktor. Po prostu ubóstwiam tego John Deere'a. Już nie będzie pojawiał się na miniaturkach cały czas Massey Ferguson. Bo on jednak już trochę u mnie ma. 30 motogodzin. Trochę też u mnie jest i mi się zdążył znudzić. A ten John Deere? Tak ja go nigdy nie jeździłem chyba nawet. Na Masseyem Fergusonem może z 3 czy 2 razy, czy może nawet no, najwyżej, najwięcej 4. Jeździłem, ale John Deere'em tym nigdy. Tak mi się podoba. Widziałem w kontraktach go razem z silnikiem Väderstadem. Tego czasami mówiłem, że on będzie takim kontraktem, no widzicie, akurat nie ma żadnego. Trochę kontraktowy sprzęt do kupna, ale nie wiedziałem, że jak kupię John Deere'a, tyle że właśnie silnikiem punktowym, a nie takim zwykłym. Ale nawet się zresztą cieszę, że kupiłem z punktowym, a nie zwykłym. No popatrzcie, jakby to wyglądało, taki potężny McCormick. Znaczy McCormick do McCormicka jeszcze pasuje. Ale to już 6 metrów, to wiecie, nie jest jakoś dużo. Jeszcze patrząc na to, że to trzeba wcześniej kultywatorować, to no... Nie opłaca się za bardzo, nie chciało się nigdy. Zawsze się wolało siać te zwykłe zboża.
Niż tutaj się bawić właśnie w punktowe siewy. No ale jak widzicie, opłaciło się czekać, opłaciło się w ogóle kupować piekarnię, bo popatrzcie, czekajcie. 176 tysięcy euro. W tym za produkty dostajemy 141 tysięcy euro, to za chleb mniej więcej. I 43 za kukurydzę chyba było. No więc popatrzcie, tutaj koszt obsługi maszyn to chyba wtedy to naprawiałem. Wynajmu to nie pamiętam, co ja wynajmowałem. Utrzymania ziemi i produkcji, tyle, nie? Naprawdę ten chleb to jest opłacalna produkcja. Więc jeśli tego jeszcze nie robicie, no to musicie zacząć od chleba, bo na chlebie bardzo dobrze zarobicie. Tylko jeszcze wcześniej pamiętajcie o młynie, a młyn jest dosyć drogi, bo kosztuje aż 100 tysięcy euro. Najpierw młyn, później dopiero piekarnia. Najlepiej to od razu zbierać i na to, i na to, i żeby od razu ustawić w młynie na dystrybucję i od razu leci wszystko, całe pieniążki ładnie. Znaczy cała mąka do piekarni. Zresztą ja już w tym momencie, bo mamy 19 minutę, za chwilę 20. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, jeżeli tego nie robicie. Wpadnijcie też na playlistę z Olberą, gdzie są wszystkie te odcinki. Możecie zobaczyć też te starsze z Farming Simulatora jeszcze 19. Te moje w ogóle pierwsze filmy, gdzie miał głos jeszcze przed mutacją. No tak dziecinne było, ale no już wtedy się też starałem. Tymczasem ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Czekajcie. Chyba o czymś zapomniałem powiedzieć ważnego. Czy nie? Czekajcie. Ja mam włączone te od... Nie, nie mam. Dobra, czekajcie, czy ja coś zapomniałem? Nie, chyba nie. Dobra. Jak zapomniałem, to będę sobie już później brodę. Ja się z wami żegnam. Pa!